Dzień dobry, dzień dobry, witam kochani, Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna, witam po tym okresie świątecznym. Wracamy do runy dnia, dziś na poniedziałek, na trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Mamy nów w Koziorożcu. Zobaczymy sobie, jaka energia będzie dziś nam towarzyszyła. Kochani, mam nadzieję, że ten czas upłynął Wam w miłości, zdrowiu, radości, obfitości. A teraz, kochani, e, przechodzimy do energii runy dnia. Energia na miesiąc styczeń, kochani, e, też e, na miesiąc, na miesiąc styczeń, ale też na rok dwa tysiące dwudziesty piąty dostępna na kanale, na zakładce playlisty i dla subskrybentów, tak? Także dla każdego chętnego, jeżeli ktoś chce, to zapraszam, jeszcze ktoś jeszcze nie oglądał. A dziś już przechodzimy do energii dnia. Niech ten przekaz będzie zrozumiały dla każdego Ciebie bez szkody, dla każdego Ciebie, a mnie niech przepełnia miłość. Niech Archanioł Michał, Archanioł Zarchai, aniołowie, przewodnicy duchowi będą ze mną podczas tego przekazu. Na poniedziałek, kochani, na trzydziestego. Patrzymy sobie, jaka energia będzie nam w ten poniedziałek towarzyszyła. Kończymy powolutku rok. Naudis w odwrocie. Naudis, kochani, na dziś Naudis. Naudis w odwrocie. Naudis jest dziesiątą runą w Futharku. Eee, jak wiesz, jest to, jeżeli energia jest w odwrocie, to tutaj uważamy, żebyśmy nie postępowali jakoś tak bezmyślnie, żebyśmy nadmiernie, zbędnie się nie śpieszyli dzisiaj. Dajemy sobie czas, dajemy sobie moment na zastanowienie, bo Naudis jest taką energią, gdzie my działamy bez zastanowienia, bez jakiegoś planu, zbytnio się śpieszymy. No i można przez to popełnić błąd, a energia mówi: nie śpiesz się, zastanów, skup, nie idź na oślep. Ale też i może będziemy mieli takie poczucie, że mamy takie ograniczenie myślowe, że gdzieś tam mamy jakieś blokady. Tak, także energia też nie jest taka korzystna dla inwestycji.
Energie mówią tutaj, uważaj na wydatki, może, może konieczność masz zapłacenia jakiejś rat, czegoś tutaj, czego nie można, też jakiegoś, jakiegoś zobowiązania, czegoś, czegoś, czego nie można rozłożyć właśnie, co trzeba zapłacić, czego nie można przełożyć tutaj. Też tutaj też może dodatkowo będzie trzeba zostać w pracy, jakieś dodatkowe godziny, z czego nie będziesz zadowolony, zadowolona. Energie tutaj pokazują. Na pewno, na pewno jest to taka energia też niekoniecznie zgody, może właśnie z powodu tej nerwowości, takiego um, niezadowolenia, może, może możesz bardziej się upierać do, nad czymś, może jakieś zatarczki, sprzeczki, yy, ale może być też zwyczajnie, że będziesz w jakiejś potrzebie, bo też tak może być, ale może być też tak zwyczajnie, że ci, tobie się nie będzie nic chciało i tak jak, jak na co dzień jesteś pedantyczny, pedantyczna, to takie będzie rozluźnienie, tak? <laughs> I że może wkraść się taki niekoniecznie, tak jak zawsze, porządek, tylko taki troszeczkę nieporządek, takie rozluźnienie. No może być takie przygnębienie, ucisk, przymus. Możesz dużo słabiej się czuć niż w dniach poprzednich. Będzie takie czy zamartwianie się, czy takie... W każdym razie energia tu podpowiada, żeby pracować intensywnie nad sobą. <laughs> Tak, i żeby tutaj nie dać się tej energii, bo też może być tak, że coś z zewnątrz, tak? Albo taki wewnętrzny opór, albo sytuacje z zewnątrz mogą tutaj ograniczać nas w jakiś sposób, tak? Właśnie poprzez to takie zniechęcenie, poprzez taką, taki marazm. No więc tutaj też uważaj, że ktoś, kto ci tam niekoniecznie dobrze życzy, żeby, żeby gdzieś nie wyciągnął jakiegoś asa z rękawa. Też, też możesz, może przyjść takie zniechęcenie, że, że nie będziesz miała już siły, nie będziesz miał siły na przeskakiwanie różnych poprzeczek, znowu jakichś sytuacji, które <coughs> prawda, przepraszam, <coughs> przepraszam, które w Twoim życiu mogą się dzisiaj pojawić, ale energia to jest energia dnia, więc taki troszeczkę bardziej taki przygnębiający dzień będzie, być może przez to, że po prostu parę dni było wolne, trochę się rozleniwiliśmy i będziemy mieli tak no naprawdę mało siły i chęci Na rozpalenie tego ognia w sobie, ale rada, rada od energii jest taka, żeby się nie poddawać, tak? <laughs> Bo nawet przy Naudis, no to wiemy, że to są sprawdziany, to są lekcje i, i, i sprawdzamy w tym momencie siebie, tak? <laughs> Uczymy się siebie przy, bez bólu, bez, bez ograniczeń i, i, i poznajemy swoją wewnętrzną siłę, tak? I, i, i jeżeli czekamy, bo być może, że jest taka sytuacja, w której ty czekasz na coś, na jakąś informację, na to, żeby się ktoś odezwał, na to, żeby się coś wydarzyło, tak? Co by gdzieś tam może otworzyło ci możliwość dalsz-, podjęcia dalszych kroków, tak? No a te, to, to nie przychodzi, to już dość długo trwa, no to energie mówią, narasta gniew, no to jest takie jakby w miarę normalne, ale wtedy trzeba by było, no bo zazwyczaj w tym materialnym świecie tak jest, że jeżeli coś nie idzie w naszym, po naszej myśli, albo na coś za długo czekamy, my byśmy chcieli już, zaraz, teraz, jakbyśmy byli w gorącej wodzie kąpani, a tu energia mówi, przypomnij sobie sytuację, wrażenia, kiedy w przyszłości jakieś takie sytuacje też doprowadzały cię do frustracji, do, do, do furii, tak? Kiedy, kiedy nie przychodziły, a ty czekałeś, czekałaś, kiedy właśnie działy się różne rzeczy, tak? No i czy jakby zastanów się, czy już miałeś takie chwile, tak? Jeżeli miałeś, to jak się one skończyły, tak? Może warto zastanowić się, dlaczego, dlaczego tak, a nie inaczej reagujesz, tak? Może to właśnie, nie, co nie przychodzi, czego nie można dalej jakby o krok zrobić, coś się blokuje poprzez to. No, energie tu mówią, że to być może jest to chwila przymusu taka, ale taka, która jest taką chwilą najodpowiedniejszą, bo ona pozwala, daje taką możliwość, żeby się głębiej zastanowić, tak? Żeby dojść do źródła tego gniewu, impulsywności, nerwowości, tak? Tutaj będzie to taka trudniejsza chwila, ale kiedy przygląd-, przyjrzysz się tej złości, tak? Poznasz ją, <laughs> no to wyprowadzi cię ona na drogę bez zapór, bez barier, na drogę do zrozumienia, nie? Dlaczego to się dzieje. Energie tutaj mówią tak, uwierz, że to ty jesteś panem swojego losu, że to ty jesteś panem swojego życia. No i tutaj szukaj jakby tych nowych rozwiązań, a kiedy trzeba, poczekaj, wykorzystaj ten czas najefektywniej, jak potrafisz. Tak? Także Naudis jest taką energią właśnie, która nas naprawdę wiele uczy. Jest to, jest to lekcja, tak? Więc na nic dzisiaj te nasze frustracje, e, tak? No bo po prostu tak jest i, i trzeba się do tego, e, do tego jakby to przyjąć z wewnętrzną zgodą, tak? A ten czas na czekanie, tak? Na te pewne rzeczy, które gdzieś, na które my nie mamy wpływu, wykorzystaj na to, żeby przemyśleć pewne rzeczy, tak? E, więc y, najlepiej tak, bo wtedy dojdziesz do tych wniosków, tak? Przeanalizujesz, przepracujesz i to będzie dla ciebie ta lekcja. Także jeżeli rozpalisz trochę ognia w sobie, e, tak, i, i e, będziesz szukać nowych pomysłów, no tutaj energia mówi, żeby nie za szybko, nie? Żeby jednak ten czas, bo po coś ta energia taka odwrócona wyszła, że ty potrzebujesz tego czasu, tak? Żeby się zastanowić, przemyśleć. I że to, co się dzieje, to się nie dzieje dlatego, żeby ci zrobić na złość, tylko dlatego, żebyś z tego skorzystał, skorzystała, żebyś przemyślał, dlaczego, dlaczego ty tak reagujesz, tak? Skąd się to bierze? To jest dla ciebie nauka, to jest dla ciebie lekcja. Taka energia, więc że nie wymuszamy niczego na siłę, zastanawiamy się, tak? I przyjmujemy z wewnętrzną zgodą, że po prostu tak jest, tak? Jeżeli nie masz tej nerwowości w sobie, no to, no to okej, tak? To znaczy, że masz przepracowane pewne rzeczy i e, trzeba sobie tutaj też pozwolić na e, mniejszy odpoczynek, na powolne rozkręcenie, ale nie na siłę, tak? No wiadomo, y, trzeba przyjąć wewnętrzną zgodą, bo nie przeskoczymy pewnych rzeczy, na pewno nie takich, które są poza nami, tak? My jesteśmy panami swojego losu, swojego życia i jeżeli my mamy wpływ na daną sytuację, no to jakby szukajmy tych nowych rozwiązań, szukajmy, e, szukajmy tutaj nowych dróg, e, nie bądźmy w stagnacji, tak? A energia dzisiaj mówi, ty pobądź w tej stagnacji, przemyśl, zastanów się. Związek bratnich dusz. Właśnie czeka na ciebie nowy romans, który ma podłoże duchowe, a więc warto poczekać. <laughs> Energie tutaj mówią, zastanowić się. Pewno wszystkie elementy układanki powinny się e, ułożyć i wszystkie strony powinny być już gotowe i dlatego ten czas też jest, jeśli chodzi o relacje, potrzebny.
Przyciągam do siebie dobrych ludzi, którzy pomagają mi spełniać marzenia, a ja odwdzięczam się im tym samym. Wspieramy siebie nawzajem, energie mówią. Pięknie, kochani, pięknego dnia. Miej wiarę, miej wiarę, że nadejdą lepsze dni. Nie bądź tak bardzo podatny, podatna na zranienia. To poczucie bezradności, uleganie popędom, chceniom. Zastanów się. Zastanów się, przemyśl, skąd to się w tobie bierze. Kochani, wszystkiego co najlepsze, przepięknego, przepięknego poniedziałku. MiMeRuna.